No jak się ostatnio ważyłam, no to było trochę mniej. <laughs>
Teraz to nie wiem, bo ze stresu to może schudłem.
Ze stresu schudłeś?
No nie, nie lubię lekarzy, ale pielęgniarki lubię.
sto sześćdziesiąt siedem było?
Nie, sto siedemdziesiąt mam.
No niestety z wiekiem to się...
Z jakim wiekiem, przepraszam?
W związku z panującą w szkole wszawicą sprawdzamy każdemu uczniowi włosy.
Które?
Na głowie.
Owsiki miewałem, wszy chyba też miałem raz, nie pamiętam. No to taka klasyka gatunku.
No, bardzo ładne masz włosy. Czyściutkie. Nie ma łupieżu, nic się nie dzieje.
Używam szamponu ekologicznego, bez chemii żadnej.
A jak ty dbasz o taką gąszcz włosów?
Z trudem.
Z trudem.
Trudem. Y, moje pielęgnowanie włosów trwa pół dnia.
I w twoim przypadku w związku z wszawicą w szkole raczej nie będziemy sprawdzać głowy.
Wszawicą? No nie mam z tym raczej problemu.
No raczej. A miałeś w ogóle kiedyś?
Włosy?
Nie, trzy.
Mam tak aerodynamiczną fryzurę, że żadna wsza nie pojawi się na mojej głowie.